Dzień dobry po przerwie, a teraz, proszę Państwa, mamy wielką niespodziankę. Magia, która nieinwazyjnie dzieje i tworzy cuda na naszej twarzy. Będziemy rozmawiali teraz o masażu Kobido Up. Razem z nami Witold Pyrkosz, który będzie robił prezentację, terapeuta manualny twarzy i właśnie twórca metody Kobido Up i Kagami Touch.
Dzień dobry, witam. Tak.
To już trzeba będzie rozszyfrować. I z nami modelka Agnieszka, która już powoli, powoli już odpływa, co się będzie
Już bardzo uśmiechnięta na myśl o tym, co się właśnie będzie działo.
Zna ten zabieg, więc...
działo. <laughs> To wyjaśnijmy osobom, które jeszcze się nigdy nie spotkały z tym masażem, na czym polega masaż Kobido.
Tak. Masaż Kobido Up, czy Kagami Touch, czyli ta druga wersja tego popularnego masażu, to jest po prostu spotkanie z klientem, z jego tkankami, z próbą dotarcia do emocji zakleszczonych w tkankach, do wyeliminowania stresów przede wszystkim. To jest to, z czym się mierzymy na co dzień, wszyscy. Jesteśmy zatopieni w mocno niesprzyjających warunkach do życia. Wszędzie stres i troski. W związku z tym to wszystko nam się odkłada na twarzy w postaci napięć, w postaci złogów limfatycznych, w postaci braku ślizgów, my to tak nazywamy, między tkankami. Powięzie są stężałe, mięśnie stężałe. Wbrew panującym przekonaniom nasze mięśnie z czasem nie wiotczeją, tylko wręcz przeciwnie, tężeją, włókna mięśniowe się skracają i przez to mamy taki no, czasami ostry, czy wręcz opadnięty owal twarzy, ostre bruzdy, stres, który powoduje, że nasze mięśnie się napinają, na przykład mięsień żwaczy i mięsień skroniowy, powodują, że później ten stres odreagowujemy w nocy w postaci zgrzytania zębami, tak? Znany temat bruksizmu. Czyli
I również Kobido Up działa na to.
jakby podwajamy ilość stresu tak naprawdę. Kumulujemy, doświadczamy go w ciągu dnia, a w nocy go odtwarzamy, próbując sobie z nim poradzić. Przez to dochodzi na przykład do przerostu żwaczy i one spychają nam tkanki policzka w dół, a one z powodu grawitacji opadają.
Tak, bo dzisiaj skupimy się właśnie na tak zwanych chomikach, w cudzysłowie
Chomiczki, policzki, tak.
Pieszczotliwie, tak, nazywanych.
nazywanych chomikach, czyli popracujemy nad owalem twarzy.
Tak, oczywiście masaż polega na tym, że pracuje się na wszystkich powierzchniach, dlatego że nie można pracować tylko wybranych części, bo wtedy by doszło do poważnej asymetrii, ale będziemy się skupiać dzisiaj na...
I to naprawdę byłoby widoczne, gdybyśmy zajęli się tylko cząstką.
Tak, oczywiście. Efekty zabiegów są widoczne od razu. Więc gdybyśmy na przykład rozpracowali tutaj Agnieszce tylko mięśnie obniżające kąt ust i dźwigające wargę, a innych nie, to te, które na przykład mięsień śmiechowy tutaj widoczny, nadal napięty, będzie bo o wiele mocniej ciągnął mięśnie, które są już rozluźnione i może dojść do totalnej
O, jak to musi być u mnie napięte.
Byłby widoczny kontrast już po pierwszym zabiegu.
asymetrii. Tak, był widoczny kontrast i asymetria, więc jakby to jest coś, czego nie chcemy. Przekręcimy Agnieszce głowę, żeby telewidzowie troszkę więcej lepiej widzieli. Tutaj mamy mięsień żwacz. Odpowiedzialny właśnie za żucie, ale też jest mocnym kumulatorem napięć i stresu.
Stresowy.
Wszyscy mamy go napiętego, jakby to jest schorzenie cywilizacyjne. Więc dobrze jest go sobie właśnie rozpracowywać, czy w warunkach domowych, czy u specjalisty, poprzez ruchy wzdłuż włókien mięśniowych, mocne, rozprzężające.
Czyli my sami możemy sobie to po prostu rozluźniać.
Oczywiście, tak jak ja mam 88 lat i robię to codziennie. <laughs>
Wow.
Oczywiście zachęcamy naszych klientów czy na szkoleniach do tego, żeby właśnie przekazywać dalej tą wiedzę, że spotkanie z terapeutą profesjonalnym raz na jakiś czas jest bardzo cenne, ale tak naprawdę najważniejsza jest ta praca w domu. To kilka minut spotkania ze sobą w lustrze, dotknąć siebie, doświadczyć tego, gdzie mam napięcia, poczuć się. Spotkanie z klientem, klienta z terapeutą to też jest spotkanie na płaszczyznach dotykania emocji czasami, właśnie napięć, stresów. I dobrze było, żebyśmy to też zrobili sami sobie, ze sobą przed lustrem, żebyśmy w tym pędzie życia, które nas goni, zatrzymali się, zobaczyli siebie.
To teraz, żebyśmy wiedzieli, jak to zrobić,
Tylko żebyśmy wiedzieli, gdzie co dotknąć.
Tak.
to mamy pretekst do tego, żeby widzom to też pokazać.
To jest właśnie rozpracowanie mięśnia żwacza.
Mhm.
Tak?
Czyli to, co, no tak, to będzie tak, do znalezienia.
Górny przyczep mięśniowy, dolny przyczep mięśniowy i przeciągamy te mięśnie. Oprócz tego jest na przykład blisko mięsień szeroki szyi, mięsień zwany platyzmą, tak, z łaciny, bardzo ładna nazwa. I chodzi o to, żeby go mocno rozciągnąć, dlatego że nie boimy się oczywiście rozciągnięcia skóry, skóra się nie da rozciągnąć. Może to uczynić bardzo mocne szarpnięcie albo długotrwały wektor siły, na przykład ciąża albo wieloletnia otyłość, to może nam zmienić strukturę skóry. Natomiast krótkotrwały masaż nie może. Natomiast mięsień szerokiej szyi jest bardzo płytko pod skórą położony, w związku z tym ciągnąc w cudzysłowie za skórę, ja wpływam na mięsień, który jest pod spodem.
Ciągnięcie za skórę to brzmi boleśnie, ale po drugiej stronie widzę na twarzy naszej modelki Agnieszki uśmiech.
Nie.
Jest to bolesne czy bardziej przyjemne?
To jest totalna rozkosz. Naprawdę nic nie boli, jest przyjemnie i odprężająco.
I niech to będzie najlepszy komentarz.
To jest
Już pani Agnieszce nie przeszkadzamy, niech z tym błogim uśmiechem dalej oddaje się temu masażowi Kobido. Co dalej możemy zrobić sami?
oczywiście, jeszcze nawiązując do poprzedniej wypowiedzi, to jest oczywiście mit, że musi boleć. I że im bardziej boli, tym lepiej, albo że dla urody trzeba cierpieć. To są rzeczy, z którymi się kompletnie nie identyfikujemy.
Bo tak Kobido jeszcze kojarzy, że te powięziowe, czyli są te jakieś od środka.
Nie chcemy tego. Nie, absolutnie nie. Dochodzimy do granicy bólu, nie powinniśmy jej przekraczać, tak żeby klient był w komforcie.
Mhm.
Potem będzie to traumatyzowanie tkanek, a nie towarzyszenie. Tak naprawdę rolą terapeuty jest towarzyszenie klientowi w rozpuszczaniu jego napięć. Tak? Czyli to co nazwaliśmy Kagami Touch, czyli to jest, Kagami to jest po japońsku lustro. W związku z tym to jest taki lustrzany dotyk, czyli ja dotykam moją klientkę po to, żeby moim wektorem siły i wiedzy i świadomości pomóc, towarzyszyć jej w rozpuszczaniu jej napięć. Tak? I też po to, żeby ona mogła dzięki mojemu dotykowi spotkać się ze swoim napięciem, z tym może, co go powoduje. Zobaczyć siebie, poczuć siebie i razem wypracowujemy tutaj rozpuszczenie, uplastycznienie.
Może jeszcze na takie warsztaty może się tutaj do pana Witolda udać, żebyś o
Zapraszam.
Coraz
poranku chociażby.
<laughs>
bardziej mam na to chęć. Tak, myślę,
<laughs>
To jest tylko mały wycinek tej.
że w naszym zawodzie tak, żeby się to mocno przydało.
Ja z takich ćwiczeń.
Panowie też korzystają z tego typu usług.
Oczywiście. Najczęściej niestety z racji tego, że się trochę wstydzą przyjść do studia, nie wstydzą się samego zabiegu, wstydzą się przyjścia, że może tam będzie dużo kobiet, będzie to beauty, będą kremy, pudry i nie wiadomo co, więc najczęściej są wysyłani przez swoje partnerki, które do nas przychodzą.
I wystarczy jedno spotkanie i już zostają.
Aha,
Wciąga.
Dlatego, że bez problemu.
a jak z brodą wtedy? Tak?
Dajemy radę, oczywiście.
Nie, to nie przeszkadza.
Nie, golimy tuż przed.
Czy taki ruch? <laughs> Ale przed, okej, czy jeszcze tam barber.
Nie, nie, oczywiście. Tak, wszystkie takie ruchy, które o chomikach.
Czy ten ruch, bo mówimy o chomikach, czyli to jest to i...
Wszystkie ruchy, które działają na mięśnie dźwigające, czy na przykład dźwigacze warg, mięsień jarzmowy większy, mięsień jarzmowy mniejszy. Wszystko to, co może nasze mięśnie przestają dźwigać nasze tkanki, ponieważ są spięte. Jak mięsień jest spięty, nie ma możliwości pracy, nie jest odżywiony.
Pracę. Mhm.
Jak go rozluźnimy, odżywimy, poprawimy pływy krwi, usuniemy złogi limfatyczne, zacznie wszystko w cudzysłowie magicznie dźwigać. A to, co pokazywałaś, to jest ruch znany bardzo na też właśnie chomiki i złogi, bardzo mocne, ale niebolesne.
A przeciągnięcie. Mhm.
Przeciąganie od szczytu brody aż do żuchwy, po to, żeby uaktywnić trochę, rozluźnić przyczepy mięśniowe, rozpracować
Ale tylko po linii, czyli nie to, że jeszcze trzeba...
Użyłeś słowa magicznie, mówiąc o efektach.
troszkę.
Magicznie to znaczy zatrzymujemy czas, czy może nawet cofamy?
No, jesteśmy w stanie zatrzymać czas w ramach tego, co jest naturalne. Naszą rolą nie jest zmiana natury. Ja tu w ogóle bardzo chciałem podkreślić, że naszą rolą w ogóle nie jest zmienianie czegoś. Nasze twarze już są piękne i są wystarczające. To, czego im potrzeba, to usunięcia nadmiaru napięć i przywrócenie plastyczności, odżywienia. O to nam chodzi. Więc jakby magia polega na tym, żeby przywrócić człowiekowi czucie jego twarzy i dzięki temu wyeliminować napięcia i wtedy następuje sprzężenie zwrotne, znowu Kagami, czyli lustro, zobaczenie siebie takiego samego, ale w innym wymiarze, innymi oczami, w innym stanie psychofizycznym.
Ale przede wszystkim swobodnie, swobodnie.
Swobodnie, naturalnie i w rozluźnieniu, w pełnej akceptacji.
Tak, i z uśmiechem pogodnie.
Czyli nawet bardziej dla takiego wewnętrznego luzu i samopoczucia niż dla estetyki ten masaż jest wskazany.
Dokładnie tak. Estetyka idzie potem. To jest taki trochę after.
A tak.
Pani Agnieszka.
Myślę, że to jest ten moment, żebyście zapytali Witka, ile ma lat.
No już powiedział 88 i my wierzymy.
Już tutaj zdradził, że 88, tylko że codziennie stosuje tę praktykę. A jak jest naprawdę?
A jak jest naprawdę?
48.
No to też dałbym 20 lat mniej.
Także...
Nie mam żadnych wypełniaczy, że nie byłem nigdy pod skalpelem. Naprawdę, oczywiście spotkania z terapeutami raz na jakiś czas, nawet raz na miesiąc wystarczą, ale praktyka domowa, świadomość, zwrócenie uwagi na to, czy jesteśmy zatopieni w rzeczywistości, która nam sprzyja.
Praca własna.
Czy przez to, że tak nie jest, nie kumulujemy nadmiaru napięć, albo czy umiemy sobie z nimi poradzić. Sarna jak przeżyje atak tygrysa, to trzęsie się przez kilkanaście minut. Ona po prostu roztrząsa, wytrząsa stres, eliminuje go. Umie sobie z nim poradzić, a my nie.
Ale cudownie, że są metody, że możemy się tego
I znowu dzisiaj po raz kolejny możemy
Zatraciliśmy to.
pozbyć, tak.
od zwierząt czerpać dobre
Tak,
Tak, my się
praktyki.
zdecydowanie tak.
rozciągaliśmy rano dzisiaj, tak.
Ciągnięcie za włosy jest
Tak.
Dziękujemy bardzo.
wspaniałym elementem.
Modelka Agnieszka
Wszyscy lubią ciągnięcie za włosy, więc możemy tym zakończyć.
Agnieszka. Ale w ogóle proszę kontynuować. Proszę kontynuować.
Tak, my sobie tutaj będziemy kontynuować i przysłuchiwać się dalszym rozmowom.
I Witold Pyrkosz.
i Witold Pyrkosz. Pani Agnieszka bardzo
Dziękuję bardzo.
Masaż Kobido Up.
uśmiechnięta, podobnie jak laureatka naszej loterii.
Tak.
Mówiliśmy nieraz o nagrodzie etapu, nagrodzie wakacyjnej 50 tysiącach złotych i ta loteria już ma swój finał.
Mamy zwyciężczynię, także nam jest bardzo miło poinformować, że zwyciężczynią została pani Elżbieta z miejscowości Waśniowa. Także wielkie, wielkie gratulacje.
Gratuluję.
A cały regulamin loterii jest dostępny na stronie sms.tvp.pl.
PL.
To żeby uczcić sukces laureatki, my ruszamy teraz do kuchni państwa, też zapraszamy.
Dobrze.